Dzień dobry, moi drodzy, mamy dzisiaj 4 grudnia, czwarty dzień Vlogmas. W weekend nie nagrywałam, bo tak jak widzieliście, wstawiłam Wam na Instagrama i do ostatniego filmu informację, że zdarzył się w naszej rodzinie wypadek. Siostra Kamila, słuchajcie, przeżyła z rodziną pożar. Została założona, słuchajcie, zbiórka, także pieniądze na odnowę domu się zbierają. Dostali oni bardzo dużo takich darów, bo szkoła zorganizowała zbiórkę. Rzeczy pierwszej potrzeby, jakieś ciuchy, tylko że tych ciuchów była, słuchajcie, cała masa i nie wszystkie się nadawały, bo po pierwsze nie wszystkie były w dobrym stanie i nie wszystkie też pasowały rozmiarem. To, co pasowało i co było ok, to oni sobie z tych darów wzięli, a resztę, słuchajcie, Kamil zabrał i wpadliśmy na pomysł, że przebierzemy te rzeczy, zobaczymy, co się jeszcze nadaje, wystawimy je na Vinted. To, co nam się uda zebrać jeszcze ze sprzedaży tych ciuchów, przeznaczymy właśnie na odbudowę ich domu. Także bardzo Was zachęcam, żeby zajrzeć na moje Vinted. Podlinkuję Wam oczywiście w opisie. Dzisiaj bym się właśnie chciała zająć przebraniem i fotografowaniem tych rzeczy. Oczywiście będę musiała robić to w częściach, bo tych rzeczy jest cała masa. A tak poza tym, słuchajcie, to umówiłam się też dzisiaj z mamą i mamy zamiar upiec z mamą ciasteczka. No i co, kochani, życie toczy się dalej. Jeszcze bym bardzo Wam chciała podziękować za wszelkie wpłaty na zbiórkę, którą podlinkowałam Wam w poprzednim filmie i którą oczywiście linkuję Wam też w tym filmie, w opisie, podepnę także w komentarzu. Bardzo Wam dziękuję, każdemu jednemu z osobna. Na ten moment, słuchajcie, mamy tam prawie już 17 tysięcy, także jestem dobrej myśli, że uda się sporą kwotę uzbierać. Przechodzimy jeszcze do kalendarza. Nie otwierałam żadnych kalendarzy w weekend i już Wam pokazuję, co tam dzisiaj było. Zadanie z soboty to jest spędź wieczór ze świąteczną książką. Z niedzieli idź na długi spacer i dzisiaj wyczyść porządnie buty. Nawet Paula mi dorzuciła, słuchajcie, do kalendarza książkę, także bardzo Ci dziękuję, kochana. Na pewno dzisiaj sobie przysiądę, czytam wieczorem przed snem. A kto tutaj przyszedł ze mną otwierać kalendarz? Kto tu przyszedł? Ty też będziesz czytać, Blanusiu? Może będzie jakiś piesek w książce, co? Jak będzie piesek, to pancia ci przeczyta. Jeżeli chodzi o spacer, to oczywiście spacer zrobię z pieskami. Wyczyścić porządnie buty, to myślę, że po prostu jak będę wychodzić na spacer, bo mam jedne, słuchajcie, takie buty, które <laughs> zakładam właśnie na spacer z psami, one są w tragicznym stanie i w zasadzie to przyda im się takie porządne szorowanie. Gałganku, mój mały, gałganku ty! Gdzieś gałgan? Wszyscy mówią, Blanusia, że ty jesteś bardzo słodka.
Jest już mama, będziemy robić ciasteczka, ale zanim ciasteczka, to najpierw sobie wypijemy kawę. I Blania burczy, bo pilnuje nóżkę, co?
Ja taką...
Jaką?
Możesz mi taką z mleczkiem, no.
Z mleczkiem? Ja chyba sobie też taką z mleczkiem zrobię. No także ja już dzisiaj taką małą piłam, ale z mleczkiem się chętnie napiję. Trochę czekolady, bo stwierdziłyśmy, że w ogóle te ciasteczka nie mają cukru. Nie wiadomo, czy one będą dobre, więc żeby się upewnić, że będą, to dołożymy trochę czekolady. Kochani, jest już wieczór. Ja jeszcze musiałam usiąść na chwilę do pracy. Mam jeszcze jeden kalendarz adwentowy, który w weekend dała mi mama. Kąpielowy kalendarz adwentowy. Już sobie otworzyłam, słuchajcie, jedynkę. Była tutaj kula do kąpieli. Dwójkę. Jest tutaj taka musująca tabletka i to jest chyba ta tabletka, którą można wykorzystać sobie na przykład do wymoczenia stóp. Na każdym okienku też jest jakiś cytat. Dzisiaj sobie otworzymy w takim razie trzy okienka, tylko gdzie jest trójka? Ach, bo to idzie tak po kolei. <laughs> To wcale nie trzeba długo szukać. O, tu jest coś fajnego. Bujaj w obłokach. Tutaj też jest ta tabletka musująca, jak pięknie pachnie. Czwóreczkę mamy tutaj. Znowu tabletka musująca. Słuchaj swoich uczuć. No i piąteczkę mamy tutaj. Tu jest coś fajnego, bo tutaj jest jakaś, widzę, taka Ta tabletka jest złożona z takich małych kuleczek. Zaraz w ogóle zobaczymy, co tam z tyłu jest napisane. I weźmiemy sobie jakąś kulkę do kąpieli, bo mam ochotę straszną się wykąpać. Tabletki do kąpieli dłoni i stóp, kule, kapsułka z proszkiem pianotwórczym, czyli na pewno sobie ją weźmiemy. Tabletki barwiące wodę, kostki do kąpieli. Wrzuć kostkę do wanny, wypełniającą się. Tylko kurde, skąd ja mam wiedzieć, która to jest tabletka do kąpieli, a która jest tabletka do kąpieli dłoni i stóp? To mi się wydaje, że jest do kąpieli. I wydaje mi się, że no na pewno jest kula do kąpieli. O, weźmiemy pianotwór, a mamy coś w ogóle? To może weźmiemy tą też. No a do kąpieli biorę sobie książkę. Widzę, że ona jest jakimś świątecznym motywem, także idealnie. Dzień dobry moi drodzy, vlogmas dzień szósty. Nie mogę wyjść z podziwu, jak mi się ostatnio, słuchajcie, włosy kręcą. Tak samo istnieje, ale nie wiem, czy ich dzisiaj nie wyprostuję. Siedzę sobie, słuchajcie, w sypialni i szukam wzrokiem szóstki w kalendarzu od Pauli. Jest. Mamy szóstkę. Otwieram i patrzymy, co tam w środku jest. Przelej pieniążki na dowolną akcję charytatywną. Bardzo fajne zadanie. Zaraz, słuchajcie, siadam do kompa i wybiorę jakąś zbiórkę. W zasadzie to ja dzisiaj nawet nie jadłam żadnego śniadania. Powiem wam, że dzisiaj wstałam i jakoś jestem w totalnym niedoczasie. Muszę się ogarnąć, muszę zjeść śniadanie. Zjem sobie chyba też tego cukiereczka. Zrobię sobie kawę i zrobię make-up. I będę działać. Jak się ogarnę, jak nałożę makijaż, jak zrobię włosy, to czuję się jakaś taka bardziej produktywna. A dzisiaj jest tak zaspany dzień, jest tak brzydka pogoda. No właśnie, słuchajcie, dzisiaj są Mikołajki, ale my w tym roku z Kamilem wymyśliliśmy, że nie będziemy sobie robić takich fizycznych prezentów, tylko po prostu pójdziemy sobie na randkę, idziemy dzisiaj do kina, ale może na jaki film to wam opowiem później. A jeszcze jako przerywnik wam pokażę Blanusię, która razem z Kropusią po prostu uwielbia kłaść się na kapciach. Dajcie znać, czy wasze pieski też tak robią. Zaczęłam się już ubierać, wybieramy się do mamy. Mamy dla niej mały upominek z okazji Mikołajek. A potem, słuchajcie, idziemy do kina na film Dzika Noc. Ja mam, słuchajcie, na sobie kozaki, spódnicę i taki sweterek, który de facto odziedziczyłam po mamie. Mama jak schudła, to ona nie lubi takich oversize'owych krojów. Ona lubi rzeczy bardziej dopasowane. Zobaczcie, mama jest w świątecznym sweterku, a ja mam od ciebie ten sweterek, co mi dałeś.
No śliczny sweterek.
Ale masz fajny. Jest dzisiaj mama Mikołaja? Dzisiaj.
Jestem dzisiaj Mikołajem, no.
Mikołaj dzisiaj serwuje pierogi.
A ja sobie też wezmę.
Chodź, otworzysz prezent. Kochanek dostaje znowu świąteczną czapkę. <laughs> Jezu! Boże, jak daje po oczach. O Jezu, jeszcze dwa razy bardziej niż ta co rok temu.
Bardzo, no.
Nie wiem, bo ty masz to źle założone. Holy Jolly, powinieneś mieć to na środku. Musisz sobie przekręcić. Jeszcze. O, dobra, dobra, dobra.
Skarpierę świąteczny.
No, świąteczny skarpetek klasyk.
Bir. Świąteczny bir.
No i zobacz jeszcze.
Jak dla chłopa.
I świąteczne gaciory.
<laughs> Jaki ładny domek.
Weź sobie zapal.
A on się pali?
Tak, bo ty masz takie
Ale jest zaklejony. Uuu, jaki ładny.
No i...
O, ja też mam skarpety zimowe.
Skarpiery.
<laughs> Ojejku, i ten kultowy samochodzik. Skąd to jest? Też z Pepco?
A ja nie. Ja nie pamiętam, gdzie ja to kupiłam.
Rok temu na YouTubie widziałam, że każdy chciał mieć taki samochodzik. Jakie słomki fajne!
No słomki zobaczę, to w Pepco takie. I nie wiedziałam komu dać, czy tobie, czy Kamilowi do środka, ale to razem będziecie umieli.
Razem będziemy pili. Ale fajnie.
No.
Kalendarz adwentowy Irving.
Herbatkę możecie sobie pić, choinkę, to się rozkłada.
A, to rok temu miałam też taką.
No.
Super.
I ten.
Lindor.
I też se możecie wziąć, bo ten.
Wychodzimy już od mamy i zobaczcie. Śnieg pada, deszcz się zamienił w śnieg. Wsiadam do kamanka. No więc kochani, zaczął padać śnieg i Akmanek ledwo wyjechał, bo nas trochę facet zostawił. Co? Tak na styku było. Jedziemy jeszcze szybko do galerii. Zajrzymy może do Empiku.
Lubię tam zawsze oglądać, ale nie lubię.
Oglądać, co jest ciekawego. Że idziemy chwilę poglądać, a potem idziemy do kina.
O.
Już jesteśmy w domu, jesteśmy po seansie. No i jak ci się, Kamanek, film podobał?
Groteska trochę.
Trochę taki groteskowy był, ale dla mnie był zabawny.
Oprócz tych scen walki pełnych krwi, gdzie Ania odwracała głowę, no to
No bo to był taki film akcji trochę, nie? Szatkowanie ludzi w rytm świątecznej muzyczki. To trochę był taki film akcji, ale był momentami zabawny, śmiałam się.
w tego typu też filmach nie są jakieś takie nierealistyczne rzeczy albo coś, no ale ogólnie przyjemny seans.
Można spokojnie się wybrać, tylko w tematyce świątecznej byliśmy, nie wiem czy wspomniałam, byliśmy na filmie Dzika Noc, Violent Night
No i w tematyce świątecznej. A no tak, tak, racja.
w oryginale. No, ja się uśmiałam. Nie był to konwencjonalny <laughs> świąteczny film, coś nowego. Zobaczcie, jak w ogóle mi się trzymają te loki, których sobie nie robiłam, które po prostu mi się zrobiły, bo nie wysuszyłam włosów. Już mi się dzisiaj nie chciało suszyć włosów. Cześć, Blanulka! Cześć, Blanusia! Co robiłaś, jak nas nie było w domu?
Zjadła sobie teraz.
Cześć! No, <gasps> Kropusia! Coś ci się chyba pomerdało tym ogonkiem. <laughs> No dobra, i tym pięknym akcentem, słuchajcie, żegnamy się z wami. Blania, dawaj kciuka w górę.
Piątka.
Zachęcamy do piątek, do kciuków. Żegnamy się. Do następnego. Buziaczki. <laughs> Pa, pa. <laughs>